Więcej, więcej, więcej! Wyjeżdża na pierwszym miejscu! Freddy teraz będzie gonił, ale jak sobie poradzi Bartosz Zmarzlik z tą pogonią Fredrika Lindgrena? W półfinale też był przed nim. Trzymaj, Bartula, mocno kierownicę, bo tutaj może być dzisiaj przepięknie. Targnęło, tak targnęło jak wtedy, ale ten błąd dało się jeszcze naprawić. Mocno trzeba siedzieć blisko kierownicy, żadnego tyłka na błotniku, bo ten motocykl spod tyłka ucieknie. Bewley jest trzeci, Frick jest czwarty, Freddy idzie szeroko, wie, że tutaj każda akcja może być kluczowa. Dostał szprycą, trochę go to spowolniło. Zmarzlik coraz bliżej 25. wiktorii w swojej karierze. Przejechać płynnie, to ostatnie kółko, to jest zadanie dla Bartosza Zmarzlika. Przewaga nad Lindgrenem jest spokojna, jest duża, żeby teraz tej fury nie wyrwało spod tyłka i będzie cudowny wieczór w Rydze. On to robi, szanowni państwo, on to robi po takim wieczorze, taki finał. No niebywały chłopak, absolutnie.